Cześć, jestem Lucky, a to jest kolejny breakdown, tym razem Legends of Tomorrow. Więc jak zawsze lecimy z top 5 najlepszych momentów, a po drodze będą jakieś komiksowe easter eggi. Numer 5. Poznajemy postać, która nazywa się Pilgrim, albo jak kto woli po polsku Pielgrzym. Wiemy na pewno, że nie jest to żadna postać z komiksów i raczej została stworzona na potrzeby serialu. Zapewne została zabrana z jakiejś linii czasowej, tak jak to ma miejsce w przypadku rekrutowania mistrzów czasu, których brak w przyszłości nie będzie powodował jakichś konfliktów w czasie. Co do samej postaci i jej zadania, ma ona cofnąć się w czasie, aby zabić młodsze wersje naszych bohaterów. I podczas sceny, kiedy Ray ratuje młodszą wersję Heatwave'a, mamy fajne odniesienie do Terminatora, a właściwie do zdania w nim wypowiedzianego, czyli chodź ze mną, jeśli chcesz żyć.
Come with me if you want to live.
Numer 4. Młodsza wersja Sary i Kapitan Lance. I ciekawe jest to, że scena, w której widzimy Sarę i Quentina, dzieje się jeszcze przed zaczęciem serialu Arrow, czyli przed tym, jak Sara rzekomo zginęła podczas katastrofy morskiej na wyprawie z Oliverem i jego ojcem. Co do samej Sary widzimy, że daje ona swojej młodszej wersji wskazówkę, że jeżeli chce kogoś uderzyć, to z otwartej ręki i mówi do młodszej wersji Mika, że ona nie jest w jego typie. I tutaj oczywiście chodziło o to, że Sara woli dziewczyny, natomiast ta wersja jeszcze o tym nie wiedziała, więc to była taka rada na przyszłość. Numer 3. Kendra i Sara porywają małego Snarta. I tutaj serial nam przypomina coś, co możecie pamiętać z Flasha, czyli rok urodzenia Snarta, który oznacza, że on obecnie ma dokładnie 44 lata. I to jest właśnie jedna z tych scen, w których u was mógł się pojawić uśmiech na twarzy, tak jak to miało miejsce w przypadku porwania młodego Steina, który dziwił się, że jego ojciec od tak oddał go nieznajomym. Numer 2. Poznajemy ojca Jacksona. W tym serialu znamy praktycznie każdą historię postaci, natomiast ojciec Jacksona był taką wielką zagadką, o której nikt nigdy nie wspominał i dopiero po 12 odcinkach dowiadujemy się, jak to naprawdę z nim było. No i mam nadzieję, że Jackson, wyjawiając mu trochę przyszłości, uratuje go przed śmiercią. No i numer 1. Poznajmy młodszą wersję Ripa Huntera. I ciekawe jest to, że jego młodsza wersja tak naprawdę odegrała główną rolę, jeżeli chodzi o pokonanie Pilgrima. Jestem ciekawy, jak to będzie w tym momencie wyglądało. Czy serial skupi się na Vandalu i na jego pokonaniu? I czy mistrzowie czasu w jakiś sposób postarają się pokrzyżować plany Ripa? Głównie dlatego, że do końca sezonu zostały jeszcze 4 odcinki i wiemy na pewno, że za tydzień zobaczymy już Vandala i jego córkę, więc to na pewno będzie ciekawy odcinek. Do tego sytuacja między Rayem a Kendrą się dość zawięziła, a pamiętajmy, że w tym sezonie powinniśmy jeszcze zobaczyć powrót Cartera, więc jestem ciekaw, co będzie z Rayem. I to na tyle w tym odcinku. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, jeżeli tego jeszcze nie robicie, wpaść na fanpage na Facebooku, aby być zawsze na bieżąco i zobaczyć poprzednie materiały.